Okres kwitnienia rododendronów powoli dobiega końca, ale to nie oznacza, że w czerwcu żaden rododendron już nie kwitnie. Jeśli dobierzemy odpowiednie odmiany, to również w tym miesiącu możemy cieszyć się wspaniałymi kwiatami. Pokażę Wam dziś kilka ciekawych, wybranych przeze mnie odmian, które właśnie kwitną w tym miesiącu. Na pierwszy ogień pójdzie Junifeuer. Jest to odmiana, która w dosłownym tłumaczeniu z języka niemieckiego oznacza ogień czerwcowy. No i podobnie zresztą tak wygląda. Ten kolor jest tak bardzo wręcz agresywny i tak piękny zarazem, że warto tę odmianę posadzić u siebie w ogrodzie. Odmiana ta kwitnie w czerwcu i ma przepiękne, duże kwiaty w kolorze różowo-czerwono-białym, z taką kropeczką żółto-brązową. Przepiękny rododendron, który kwitnie obficie każdego roku i dorasta po dziesięciu latach do około metra dwudziestu, metra czterdziestu. Ma bardziej taki zwarty pokrój i jest mrozoodporny do około minus dwudziestu czterech stopni. Kolejną przepiękną odmianą jest Watergomerer. Jest to odmiana, która chyba najbardziej obficie kwitnie ze wszystkich rododendronów, które aktualnie kwitną u mnie w ogrodzie. I w ogóle chyba ze wszystkich, jakie mam. Jest to odmiana, która ma olbrzymie kwiaty, również duże liście i te kwiaty początkowo w fazie pąku mają barwę taką liliowo-biało-fioletową. Tutaj nawet dokładnie widać. Natomiast gdy one się otwierają, rozwijają tak zupełnie, to barwa zaczyna się robić biała, no i pojawia się w środku takie żółte oczko. Pokrój tego rododendrona jest fantastyczny. Jest on taki płasko-kulisty i rododendron ten dorasta do około metra, metra dwudziestu. No i jest dosyć dobrze mrozoodporny do około minus dwudziestu dwóch, minus dwudziestu trzech stopni. Watergomerer kwitnie zawsze tak obficie, że prawie nie widać mu liści i podobnie jest też w tym przypadku. Cały krzew jest wręcz pokryty kwiatami, taką burzą kwiatów i liści prawie zupełnie nie widać.
Charmant to kolejna przepiękna odmiana o dwubarwnych, a nawet trójbarwnych kwiatach, w zależności od tego, czy wliczamy do tego oczko, czy też nie. Jest to odmiana, która bardzo obficie kwitnie, zresztą tutaj widać, która ma takie mm, kwiaty w kolorze biało-różowo-czerwonym. Czerwony kolor to jest ta kropeczka, natomiast cała reszta to jest biel oraz róż. Po deszczu ten rododendron lubi się czasami tak troszkę delikatnie położyć, ale później powraca do swoich e, takich właściwych, właściwej formy. Ten rododendron dorasta do około metra trzydziestu, czterdziestu wysokości, no i jest mrozoodporny do około minus dwudziestu dwóch stopni. Nie ukrywam, że jest to jedna z moich ulubionych odmian, jeśli chodzi o wygląd kwiatów. W tym zestawieniu nie mogło również zabraknąć odmiany Double Kiss. Jest to odmiana, której angielska nazwa może być tłumaczona jako podwójny pocałunek, co oznacza, że kwiaty są półpełne, czyli bardzo wyjątkowe, jeśli chodzi o rododendrony, ponieważ jest to bardzo rzadka cecha u rododendronów, żeby kwiaty były półpełne. Charakter tego krzewu jest taki prosty, silny, wyprostowany i dorasta on do około metra dziesięciu, przy czym kwitnie bardzo obficie każdego roku. Mrozoodporność sięga około minus dwudziestu czterech stopni. I jest to rododendron, który zdobył złoty medal na targach Gardenia w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Również bardzo ciekawą odmianą rododendrona jest Devin. Jest to odmiana czeska, który, która to ma delikatnie pachnące kwiaty. Wyczuwalny ten zapach jest zwłaszcza wieczorem i kwiaty są, widzicie, wielobarwne. Natomiast nawet w pąku tworzą one naprawdę bardzo zgrabne arcydzieło. Jest to odmiana, która dorasta do stu do stu dwudziestu centymetrów wysokości po dziesięciu latach. Mrozoodporność jest dobra, powyżej minus dwudziestu stopni.
Gold Flimmer to odmiana, która jest bardziej atrakcyjna ze względu na liście, które są o barwie zielono-żółtej. Natomiast w czerwcu również ta odmiana kwitnie takimi fioletowymi kwiatami. I jest to odmiana, która ma troszkę niższą mrozoodporność do około minus dwudziestu stopni, ale te wybarwienia rekompensują tę niską mrozoodporność. Magic Eye natomiast ma bardzo silnie w odbiorze fioletowe kwiaty z takim bordowym oczkiem i odmiana ta kwitnie bardzo solidnie i obficie w czerwcu. Dorasta do około metra dwudziestu wysokości. Jest mrozoodporna do minus dwudziestu czterech stopni. To jest zupełny, zupełnie nietypowy rododendron, który kwitnie bardzo długo. Rododendron botaniczny Celeticum. Dorasta do trzydziestu centymetrów wysokości i szerokości sześćdziesięciu centymetrów. Kwitnie bardzo nierównomiernie, czyli przez dłuższy czas, wypuszczając stopniowo kwiaty. Mnie osobiście one przypominają troszkę kwiaty bodziszka. Dajcie znać w komentarzu, y, którego z tych rododendronów ewentualnie macie u siebie w ogrodzie, albo czy jakieś inne też rododendrony kwitną właśnie o tej porze roku u Was. Ja wybrałem tylko kilka z tych, które najbardziej mnie się podobają o tej porze roku, a Wy ewentualnie możecie w komentarzu też dorzucić jakieś Wasze propozycje. I dziękuję jak zawsze za obecność.